Od 6 września rozpoczęliśmy taką kampanię informacyjną dla osób, które są zainteresowane służbą w jednostkach obrony terytorialnej. Na rozmowę mogą się zgłosić wszystkie osoby, które ukończyły 18 lat życia. Trzeba mieć uregulowany stosunek do służby wojskowej, trzeba mieć orzeczoną kategorię zdrowia. Jeżeli są osoby, które nie mają orzeczonej takiej kategorii zdrowia, my będziemy kierować takie osoby do Rejonowej Komisji Lekarskiej w Lublinie. W ramach kwalifikacji wojskowej ta kategoria zdrowia będzie orzeczona i taka osoba będzie mogła przystąpić do szkolenia. Jeżeli nie odbyła żadnej formy szkolenia, będzie to służba przygotowawcza, która trwa 3,5 miesiąca.
Co Pana skłoniło, że przybył Pan do nas tutaj do Wojskowej Komendy Uzupełnień i wziął Pan udział w kwalifikacjach do Wojsk Obrony Terytorialnej?
Po pierwsze to, że od małego byłem wychowywany w duchu patriotycznym, więc <clears throat> też jakieś tam te aspekty przeze mnie przemawiają. Chciałem robić coś pożytecznego dla kraju, nie tylko dla siebie.
Na dzień dzisiejszy mamy tutaj stu kilku zainteresowanych, w tym jest 11 pań, które są również zainteresowane tą formą służby.
Ja docelowo chcę być żołnierzem zawodowym, więc dla mnie to jest taki krok do przodu w tej drodze.
Taka osoba będzie podpisywała kontrakt z dowódcą jednostki do wykonywania zadań. Planowane jest podpisanie takiego kontraktu od 2 do 6 lat.
Prawdopodobnie w październiku. Już de facto spotkamy się na rozmowę takie, na tę rozmowę już bardziej taką już przypisaniem do pewnego stanowiska bądź przeszkolenia, w zależności od tego, co tu możemy w sensie etatowym zaproponować dla Pani.
Ja na pewno się angażuję na 100%.
W każdym bądź razie na razie tutaj odnoszę wrażenie, że rozmowa pozytywna i kandydatka jak mile Zaskoczyła nas, tak.
Zaskoczyła nas.
Takie osoby będą odbywały ćwiczenia wojskowe w ramach jednostki obrony terytorialnej. Planowane jest to szkolenie w systemach weekendowych, także tutaj nie będzie jakiegoś problemu, jeśli chodzi o pracę zawodową.
Niedawno przeszedłem szkolenie wojskowe 4-miesięczne. <clears throat> Pracuję w cywilu, aczkolwiek wiążę swoją przyszłość z wojskiem, dlatego myślę, że to jest fajna, fajna możliwość dla młodego człowieka do zrealizowania tych swoich planów, ponieważ żyjemy w taki czas, jaki żyjemy, <clears throat> na świecie wybuchają konflikty, dlatego wydaje mi się, że taka formacja, która będzie stacjonować tutaj, na naszym terytorium, będzie się składała właśnie z ludzi, którzy pochodzą stąd i mieszkają tutaj, myślę, że będzie dość kompetentna i na pewno na swoim miejscu.